Zajebiście, robi ściano, robi biznes, zajebiście Zajebiście, chore stawki, chore wizje, mam precyzję Zajebiście, to nie żarty, to nie bajki, to nie Disney zajębiście. parę planów jeszcze jest na mojej liście Jest zajebiście, wylecą wylecam jak jesienią liście yeah, yeah. My mamy misję, nigdy do nas nie będzie szedł Nie nie, Ja dalej cisnę, prywatne życie, marzenia i biznes Daily na psychice zostawia bliznę, idę do przodu i nie kikam nie. nie widzi ciężkiej pracy, za to wszyscy widzą hype Wasze ambicje są mini, u nas mini tylko Mike Sypią się hejty no, bo życie to jest gra. Kiedyś zbieraliśmy poksy, teraz ekipa SA. SA! Umiemy robić papier, umiemy jak się kaszle, największy polski kaszel Najlepszy prosty patent, mamy klasy, Mamy chatę, a w niej basen Mamy jeszcze parę marzeń, zawsze razem Zajebiście, płyniemy po swoje No a reszta na mieliźnie Rozpaliłem ogień, no bo miałem w sobie Iskrę, miałem wizję, miałem misję Niepotrzebne spekulacje, dziś ucinam Niczym fryzjer Zajebiście Parę planów jeszcze jest na mojej liście foty, mordo, to nie tylko pstryk Wiem, to wciąga jak narkotyk Przez zwroty twoje to jest niemy krzyk Nie muszę być jak tupak, bo jestem królem wód Tak jak w naszej Polsce szczupak Pod koszem robię dwutak, znam się trochę na butach, znam się trochę na ciuchach, na nich robię sobie zajebisty utarg nie, yeah. yeah! Mam zajebistą zlotkę, która pije ci się w łeb Na buty wydam flotę, taki ze mnie sneakerhead W czasach shopping robimy przez internet w Moim aucie LPU, twoim aucie LPG Yeah. Każdy pyta mnie co noszę Nawet gdybym był z tą nogą To stopy bym nie miał bosej Hata pełna butów W tym temacie jestem bosem Nie zachowuj się jak pozier To jedyne o co proszę Zajebiście Robi ściano, robię biznes Zajebiście Zajebiście Chore stawki, chore wizje Mam precyzję To nie żarty, to nie bajki To nie Disney Zajebiście Parę planów jeszcze jest na moje liście Zajebiście Robi ściano, robię biznes Zajebiście Chore stawki Planów jeszcze jest na mojej liście Lubię liczyć sos, bardzo lubię liczyć pliki Tak samo jak Gryffindor, mam zajebiste wyniki My znowu robimy show, nowe filmy, nowe klipy Życiowa tiara przydziału wysłała mnie do ekipy ło. Nie ścigam się z nikim, życie to nie wyścig W naszej chacie nasi ludzie sami zajebiści Widziałeś ich na YouTubie, bo to znane ksywki Ekipa jak drogi trunek, żadne tanie whisky yeah. Gramy ponad program Uu. Hata wielka jak Hogwart, tu je yeah. Hata wielka jak Hagrid, my dalej robimy swoje. Nie czekamy na oklaski. <tutom> co to jest, co to jedzie? To są dzieci w samochodach. Nie ma u mnie wolnych miejsc. To wam się nie mieści w głowach. Jestem na każdej pierwszej liście. Rok temu nie słuchał, nikt mnie dziś has tak jak liście. MMNWS Spełnił się. Dzisiaj ja Zajadam pesto, no to mówię, że to fancy Bo bo pochodzę z rodziny, se mówił na mnie biedny Ale za to ci z rodziną sobie odpalam konfety, Bo za rokiem czekam, milion, nie ostatni, tylko pierwszy Zajebiście, robi ściano, robi biznes Zajebiście, chore stawki, chore wizje Mam precyzję, się, to nie żarty, to nie bajki To nie Disney, parę planów jeszcze jest na mojej liście Zajebiście